Z Bali kilka informacji o krzemie. Krzem to srebrzysto-szary półmetal. Jest zaraz po tlenie najbardziej rozpowszechnionym pierwiastkiem na Ziemi. Kwarc to główna odmiana krystalograficzna krzemionki, czyli tlenku krzemu cztery. Kwarc jest minerałem, który wchodzi w skład między innymi piaskowca. S I O dwa jest tlenkiem kwasowym, ale nie kwasotwórczym. Nie reaguje więc z wodą. Gdyby S I O dwa reagowało z wodą, to nie chodziłabym po plaży, a po kwasie. Skoro S I O dwa nie reaguje z wodą, to jak zatem otrzymać H dwa S I O trzy? Tutaj przedstawiam równanie reakcji.
Kwarc wykorzystuje się do produkcji szkła. Szkło powstaje w hutach w procesie wytapiania. Szkło jest tak zwaną substancją bezpostaciową. Taką substancją jest również na przykład bursztyn. Proces produkcji szkła krzemianowego zachodzi w wysokiej temperaturze. Po uzyskaniu pożądanej temperatury mieszaniny zachodzi termiczny rozkład soli, z czego powstają tlenki sodu i tlenki wapnia. Są to tlenki o charakterze zasadowym, które później reagują z piaskiem, czyli substancją zawierającą tlenek o charakterze kwasowym. Powstałą masę szklaną ochładza się do temperatury około tysiąca stopni Celsjusza i formułuje zgodnie z potrzebami, a następnie powstałe wyroby ochładza się powoli, aby nie popękały.
Aby otrzymać wolny krzem, przeprowadza się redukcję tlenku krzemu cztery za pomocą metalicznego glinu lub magnezu. Krzem tworzy z wodorem analogi węglowodorów nasyconych, zwane silanami o takim wzorze ogólnym.
Krzem jest półprzewodnikiem. Dolina Krzemowa to miejsce w Kalifornii, w którym znajduje się najwięcej firm związanych z pracami nad nowymi technologiami, jak na przykład branża high-tech. Nazwa doliny pochodzi właśnie od krzemu, stosowanego jako główny półprzewodnik.